Finały najlepszej baseballowej ligi na świecie, czyli Major League Baseball, już wkrótce. W grze zostały cztery zespoły, które rywalizują w ramach Championship Series. I tak w American League boje toczą dwie drużyny z Teksasu, Texas Rangers i Houston Astros. Warto wspomnieć, że zarówno Houston, jak i Texas w sezonie zasadniczym odniosły po 90 zwycięstw. Mecze powinny być wyrównane, ale to jednak Houston Astros są obrońcami tytułu. Gospodarzem ekipa Houston, ciężki mecz przed Texas Rangers, a na górce miotacza drużyny z Astros legenda i weteran ligowych boisk, czyli Justin Verlander, a po stronie Texas Rangers Jordan Montgomery. Pierwsi odbijanie zaczęli zawodnicy Rangers, a dokładnie Corey Seager, który wybił piłkę w dziurę między pierwszą a drugą bazę. Ale chwilę później double play w wykonaniu Astros. Alex Bregman miał szansę na zajęcie dodatkowej bazy, ale Evan Carter w tym meczu był naprawdę świetnie dysponowany.
Grab Evan Carter.
Evan Carter in front of the out-of-town scoreboard with a tremendous play.
I w obronie, i jak się okazało, w ataku. Choć jak widać na powtórkach, pierwszobazowy Astros był naprawdę bliski złapania tej piłki. Carter na drugiej bazie, a jak się okazało chwilę później zdobył on pierwszy punkt dla Rangers. Te powtórki są niesamowite, musicie przyznać. Jakby tego było mało, w piątym inningu home runem popisał się Leody Taveras 2-0. W każdym razie na odbijaniu pojawił się Alex Bregman, po raz kolejny świetne odbicie i po raz kolejny Evan Carter, zobaczcie. Tylko co tam się stało? Jose Altuve chyba nie przypuszczał, że Carter złapie piłkę i nastąpił na drugą bazę. Tak nie robimy, słuszny challenge drużyny Rangers i mieliśmy w tej sytuacji podwójny out. Do końca meczu nic się nie zmieniło, Leclerc zakończył to spotkanie strikeoutem. Bohaterem meczu był oczywiście miotacz Rangers Jordan Montgomery, no i oczywiście Evan Carter. Texas 2, Houston 0. Przenosimy się teraz do Filadelfii, gdzie drużyna Phillies, która w ubiegłym sezonie grała w finale World Series, zmierzyła się z absolutną sensacją tego sezonu, czyli drużyną Arizony Diamondbacks. W sezonie zasadniczym drużyna Phillies odniosła 90 zwycięstw, a drużyna Diamondbacks 84. Faworyt był jeden, drużyna Phillies. Dla Phillies na górce miotacza rozpoczął Zack Wheeler, a w drużynie Arizony Diamondbacks Zach Gallen. Arizona zaczęła bez punktu, w przeciwieństwie do Phillies. Kyle Schwarber, potężne wybicie na prawe zapole i 1-0. Chwilę później do odbijania podszedł Bryce Harper i zrobił sobie najlepszy prezent urodzinowy, jaki mógł wymarzyć. Wszystkiego najlepszego, Bryce. Źle zaczął się ten mecz dla Arizony, a sytuacji nie poprawił Nick Castellanos, który również wybił home runa.
Heat on it, and this is going to be up and out of here. Castellanos, he's on a home run binge.
Bryce Harper wybija piłkę, Trea Turner dzięki swojej szybkości zdobywa czwarty punkt i sytuacja D-backs staje się beznadziejna. Phillies ciągle chcieli punktować, byli tego naprawdę blisko, ale świetna akcja Arizony i out na bazie domowej. Co się odwlecze, to nie uciecze. Harper zdobywa piąty punkt, a Realmuto na drugiej bazie.
Coming into play.
Nadzieja pojawiła się w Arizonie, gdy do odbijania poszedł Perdomo, home run, a że na bazie był jeszcze biegacz, to D-backs zdobyli 2 punkty.
Perdomo, a high fly ball into right field. Castellanos at the wall, and she's gone. Home run.
Ta sytuacja chyba rozkojarzyła drużynę Phillies, najpierw baza darmo, a później poważny błąd miotacza.
That grazed him, and Walker will reach to start this seventh inning. Lead man on for the D-backs. And now right back to the box. Oh, and Dominguez throws it into center field.
Dwóch biegaczy na bazach, 0 autów i po chwili taka sytuacja.
Who hit 24 homers in the regular season. That ball's lined right to stop. Throw to first and out at first.
Sędzia orzekł double play, ale czy słusznie?
And the Diamondbacks will challenge.
Jak się okazało, nie. Po challenge'u decyzja została zmieniona i mieliśmy jeden out.
Does Moreno get in there before the ball gets there? Oh, yeah. Thomas coming up.
I ta decyzja zadecydowała o tym, że przy kolejnym zagraniu Arizona zdobyła trzeci punkt.
Thomas, a high fly ball into right center. Long run Castellanos. He's calling and took a peek at the last moment.
Jednak tylko na tyle było stać drużynę Diamondbacks, a Phillies zakończyli ten mecz efektownym double playem.
That'll be plenty deep to score the run. So Alek Thomas delivers game one victory. On the ground, a hot one, backhanded Bohm. Throw to second, out. Stop, throw to first. It's in time, and it's a double play.
Rewanż nastąpił dzień później, kibice Arizony byli pełni nadziei, że ich ulubieńcy pokonają faworyzowaną drużynę Phillies, ale była jedna przeszkoda, a ta przeszkoda nazywała się Aaron Nola. Jednak obrona Phillies nie zaczęła dobrze tego meczu. Błąd Trea Turnera i Corbin Carroll na pierwszej bazie. No ale jak mówiłem, Aaron Nola. Trzy auty i czas na Phillies, a w zasadzie czas na Trea Turnera.
Trea Turner.
Oh,
Another bat toss by Turner. He slings the bat, swings and misses at the pitch, and the bat goes foul.
Turner's getting the wrong pine tar before he goes up in these.
Okej, to może mu nie wyszło, ale powtórka na 6.
Turner hits a drive deep left center field, and the Phillies strike on the mound.
To może czas na odrobinę obrony, Alec Bohm.
And he rips that one. Oh, what a play by Bohm from his knees, and it is in time. Spectacular play, Alec Bohm.
My, oh my, that's just tremendous. A full out dive toward.
A teraz czas na Kyla Schwarbera, który podwyższył wynik tego spotkania na 2-0. A teraz na 3-0. Kolejny home run, kosmiczna forma Schwarbera i taką formę zaprezentowali wszyscy zawodnicy Phillies w szóstym inningu. Kolejne odbicia, kolejne bazy i kolejne punkty, łącznie 4 w tym inningu.
And Stott, a bouncing ball up the middle. That's through a base hit.
W siódmym inningu scenariusz był w sumie identyczny, Phillies odbijali piłkę za piłką i zdobyli również 4 punkty. Nie mieli żadnej litości dla rywala i po wyrównanym początku ostateczny wynik brzmiał 10-0 dla Phillies.
Facing Brandon Marsh.
A Phillies w rywalizacji z Arizoną Diamondbacks prowadzą już 2-0 i kolejny drugi z rzędu finał World Series jest naprawdę na wyciągnięcie ręki. Wracamy z powrotem do Teksasu. Żądna rewanżu drużyna Houston Astros wypuściła na górkę Frambera Valdesa, a po stronie Texas Rangers stanął Nathan Eovaldi. Valdez ten mecz nie wszedł jednak dobrze. Dwa narzuty i dwóch biegaczy na bazach. Jakby tego było mało, przy kolejnym zagraniu problemy z opanowaniem piłki, a finalnie fatalny rzut na pierwszą bazę. 1-0 dla Rangers, dwie bazy zajęte i 0 autów. Kolejne odbicie, kolejny punkt.
And he lines one to right on the first pitch. It's a base.
A później dla odmiany kolejne odbicie i kolejny punkt.
Mitch Garver standing in.
Rangers w pierwszym inningu zdobyli 4 punkty, Astros mieli co gonić. I dosyć szybko zaczęli. Alvarez z home runem zdobył pierwszy punkt dla Astros. W tym inningu warto zwrócić uwagę na fantastyczne zagranie Josha Junga, palce lizać.
Chas McCormick, the batter.
Backhand play Jung from the far corner of the diamond. Got him. Josh Jung, what a player this kid is. The rookie takes a hit.
4-1 dla Astros, ale Rangers nie przestali punktować, tym razem home run na lewe zapole w wykonaniu Johna Heim. Chcecie kolejną akcję defensywną? Przed Państwem Chas McCormick z Houston Astros.
Seager into center field. Nice play, Chas McCormick.
A tough play by McCormick in center and a big first out of the fourth inning.
Astros musieli wziąć się do roboty i na wysokości zadania stanął Alex Bregman. Dosyć szczęśliwie, ale jest drugi punkt dla Houston.
His last time up. Ground ball softly hit left side.
Wcześniej w obronie świetną akcją popisał się Josh Jung, ale tym razem coś nie poszło.
Young charges it, goes under his glove, and everybody is safe. Bases are loaded.
I pojawił się problem, 0 autów, a wszystkie bazy zajęte.
That's Brantley at third, McCormick at second, Pena at Hervey.
No ale od czego jest Nathan Eovaldi? Nie poradził sobie jednak z Brantleyem, który zdobył trzeci punkt dla Astros. Chwilę później drugiego home runa w tym meczu wybił Alvarez i z 5-1 zrobiło się nam 5-4.
Here's Yordan Alvarez.
Szansę na wyrównanie miał Jose Altuve, ale ostatecznie nic z tego nie wyszło i Houston Astros przegrywają z Texas Rangers 4-5, a w rywalizacji Best of 7 przegrywają 0-2. Houston, mamy problem. Houston Astros ma nóż na gardle, jeszcze dwie porażki i o World Series będą mogli jedynie pomarzyć. Świetnie dysponowany Texas, zwłaszcza teraz na własnym boisku, ma wielkie nadzieje na odniesienie trzeciego zwycięstwa. Dla drużyny Astros rzucał Christian Javier, a dla drużyny Texas Rangers Mad Max, czyli Max Scherzer. Pierwszy inning to popis zarówno Javiera, jak i Scherzera. W drugim inningu Mad Max zaczął jednak popełniać błędy. Najpierw boleśnie uderzył piłką Yordana Alvareza, później przepuścił Kyle'a Tuckera, następnie Mauricio Dubon wybił singla i mieliśmy wszystkie bazy
Batting .391. Inside that hit the back 22 this postseason. Bounced that one in there for ball four, kicks away.
That is going to score him for comes in 0-1.
zajęte. I dziki narzut, gdy na odbijaniu był Martin Maldonado.
Here comes he's in there.
1-0 dla Houston. Maldonado kolejną piłkę wybił i mieliśmy już 3-0. Dla Houston ciągle to było mało. Jose Altuve i home run na lewe zapole 4-0. A po drodze wpadł piąty punkt po odbiciu Mauricio Dubona. Naprawdę bardzo przyzwoity występ tego zawodnika.
25th career postseason.
Niedługo później kibiców z Teksasu do ekstazy doprowadził Josh Jung, który popisał się two-run home runem 5-2. Chcecie kolejną akcję defensywną?
Scored a run.
Hits it in the air to center. Taveras is back. He's at the wall. He leaps. And he brought it back. Highway robbery.
Leody Taveras says to everyone, you want me on that wall. You need me on that wall. He takes a home run away.
Short against Neris on a 1-1 fastball.
Rangers mogli zdobyć trzeci punkt, no ale spójrzcie na akcję w wykonaniu Michaela Brantleya.
That's hammered deep to left center field, headed toward the gap. Brantley racing over, and he runs it down! What a catch by Michael Brantley! Deep left center field, then goes into a tumble on the warning track, holds on to the
W siódmym inningu po stronie Houston kolejno odbijali Martin Maldonado, Jose Altuve, Alex Bregman dostał bazę darmo, a Yordan Alvarez sprawił, że wynik zmienił się na 7-2.
RBIs 9 and
Krótko to jednak trwało, bowiem do odbijania po raz kolejny podszedł Josh Jung. Po raz kolejny two-run home run i na tablicy widniał wynik 7-4. Do końca meczu niewiele się zmieniło i obie drużyny zdobyły solidarnie po jednym punkcie. W rywalizacji tych drużyn mamy stan 2-1 dla Texas Rangers i można powiedzieć, że zaczynamy zabawę od nowa. Houston na pewno będą chcieli doprowadzić do wyrównania. Kolejne mecze już wkrótce, a ja żegnam się z wami. Do usłyszenia i do zobaczenia.